Siemanko, dzisiaj jesteśmy w Huddersfield e, i dziś mam zamiar pokazać Wam bardzo fajne miejsce na spacer, bardzo ładny park. Tutaj jest nazwa tego parku, także co? Zapraszam do oglądania. Ogólnie zmierzamy w kierunku takiego bardzo fajnego starego mostu, na którym można zrobić świetne zdjęcia. Sam park oficjalnie otwarty był w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku i był to pierwszy park dostępny dla ludzi w Huddersfield. Wszystko można znaleźć w internecie. Natomiast ja dzisiaj chciałem wam pokazać jak najwięcej widoków i całe piękno tego parku. Także oglądajcie. Parking do tego miejsca napiszę Wam w opisie filmu pod spodem. E, jeśli chodzi o samo parkowanie, to staliśmy tam z przodu przy uliczce, więc płacić nie trzeba. Odwrócę kamerę. Idziemy teraz takim mostem i znaleźliśmy tam taką fajną miejscówkę, także musicie zejść troszeczkę z trasy. No całkiem ciekawa miejscówka, jest po deszczu, więc jest mokro, jest dużo błota. Zresztą prawie jak zawsze, jak gdzieś jadę, to jest mnóstwo błota. Ale to mi jakoś bardzo nie przeszkadza. O, i mamy taki widoczek sobie. Taki mini wodospad. Jakaś dosyć brudna woda. <laughs> Ale wygląda to nawet fajnie. Można fajne zdjęcia zrobić. Zobaczcie, szliśmy z tamtej strony. Musieliśmy obejść dookoła, iść prosto. I schodzimy teraz na dół tą ścieżką, żeby dojść do tego fajnego mostu, po który tak naprawdę tutaj przyjechaliśmy, bo miejsce jest naprawdę mega, mega miejsce na zdjęcia.
Także trzeba przejść taką ścieżką bardziej boczną. Bo jak pójdziecie prosto do samego końca tam, to wyjdziecie na ulicę, więc nie ma sensu. Więc musimy zejść tutaj na dół. Tam na dole jest cmentarz, więc to miejcie na uwadze, że jak będziecie schodzić, chodzić w dół, to zobaczycie cmentarz, który skręcacie w lewo, idziecie tak jak tam idzie właśnie w oddali Natalia. No i macie taką fajną ścieżkę, troszeczkę wysoko, e, już to o tym mówiłem, ale jest strasznie dużo błota i w takich miejscach przeważnie jest dużo błota, tym bardziej, że w Anglii no chyba co, co trzeci dzień pada deszcz, więc pamiętajcie, żeby ubrać sobie dobre buty, żeby nie były, żeby była dobra przyczepność podeszwy i żeby wam nie przemokły. No i uważajcie, żeby nie zjechać na dół, jak będziecie tędy szli. Zobaczcie, jakie duże drzewo się przewróciło na dróżkę. Ale zobaczcie, jakie to drzewo było piękne. Rzadko spotykane, tak mi się wydaje. Fajna odmiana drzewa. Zobaczcie. Nie znam się na drzewach, nie wiem, co to jest za odmiana. Jeżeli ktoś z was wie, to napiszcie w komentarzu poniżej, bo jestem bardzo ciekawy. Zobaczcie na te drzewo tam, jak bardzo interesująco wygląda. Strasznie wielkie, no i bardzo ładne, ciekawe, ciekawy kształt. Idziemy z tej strony. Bardzo ładne przejście klimatyczne. Przed chwilą byłem z drugiej strony. U góry zobaczcie, jak to wygląda z tej strony. Fajnie, dosyć ciekawie. A z daleka widać już most. Także zaraz wam pokażę, jak to wygląda z bliska.
No i zobaczcie, tak wygląda most z bliska. No musicie przyznać, że naprawdę klimat tego miejsca jest niesamowity i bardzo mi się kojarzy z Inkami. Nie wiem dlaczego, ale te budowle kojarzą mi się właśnie z Inkami. Zobaczcie. Pokażę wam, jak wygląda most jeszcze z dołu. Zobaczcie. Słońce świeci, trochę słabo widać. Można sobie przejść jeszcze pod spodem. I z tej strony wygląda to tak. Z tej strony most, z tej strony most nie zachwyca za bardzo, ale, ale z drugiej strony, no musicie przyznać, że miejsce wygląda naprawdę fajnie, dosyć bajkowo i myślę, że jest warte odwiedzenia. Bardzo łatwy dostęp, więc można sobie przyjść z dziećmi, z rodzinką. Jest tu mało ludzi, więc jest cisza, spokój i można spędzić sobie fajny dzień. No i zmieniliśmy lokalizację i patrzcie, co znaleźliśmy ciekawego. No niby nic takiego, ale jednak fajnie, coś, coś, coś innego, patrzcie. Coś w rodzaju takiej jaskini. Oczywiście jest to zrobione przez człowieka. I szkoda, że takie malutkie. O. Ale na upartego można by było tutaj nawet przenocować. Zobaczcie, taka malutka jaskinia. Tam jest obok jeszcze jedna. Idziemy zobaczyć, jak wygląda w tej drugiej.
A do tej drugiej nawet nie ma co wchodzić, bo tam praktycznie od razu jest ściana. Także takie malutkie. Może kiedyś tu coś było, nie mam pojęcia. No ale i tak ciekawe. Można sobie przyjść posiedzieć. Ogólnie, ogólnie cały park ma mnóstwo fajnych miejsc, gdzie można po prostu usiąść, wyciszyć się, no i relaksować. Także polecam Wam to miejsce. Od Nottingham jechaliśmy tutaj godzina i czterdzieści minut, więc jest to kawałek drogi, ale jeżeli ktoś ma bliżej, to, to na pewno warto te miejsce odwiedzać. Nawet myślę, że jeżeli ktoś ma bliżej, to powinien tu przyjechać i zobaczyć te miejsce. I patrzcie, jakie mamy widoki z góry. Zobaczcie, stamtąd przyszliśmy. Tutaj mamy taki jeszcze jeden mostek, który też jest bardzo fajny na przykład na sesję zdjęciową. Można sobie przejść ten spodem i wejść u góry tam, gdzie byliśmy wcześniej. My zeszliśmy z tamtej strony, przed chwilą szliśmy po moście z góry. No i tak wygląda mostek od spodu. No też bardzo fajne, klimatyczne miejsce. Myślę, że ten park, myślę, że ten park to jest idealne miejsce dla fotografów, bo naprawdę jest tu wiele, wiele ciekawych miejsc, na których można robić fajne zdjęcia. No i co? My już siadamy do naszego <laughs> mini Cooperka i zawijamy na chatę, bo jest wtorek, jutro trzeba lecieć do roboty, a dzisiaj trzeba jeszcze e, zmontować film. Także dzięki, jeżeli oglądałeś, pamiętaj łapkę w górę, komentarz. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał, bo myślę, że warto, na kanale będzie się działo, będzie coraz więcej ciekawych filmów i widzimy się w następnych. Na razie, cześć, dzięki.